Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi, tak że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy i kochani bracia i siostry, wszyscy byli pełni podziwu. Nic dziwnego. Pan Jezus przed chwilą uwolnił od złego ducha chłopca chorego na epilepsję. Uzdrowienie z ciężkiej choroby, a przede wszystkim pokonanie demona wzbudza podziw i nadzieję. I w tym momencie po raz drugi Pan Jezus mówi, że walka jeszcze się nie skończyła, że to, co najtrudniejsze, jest przed Nim. A krótko wcześniej powiedział: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Patrząc na dzisiejszą Ewangelię, uczniowie pewnie myśleli, że się po prostu przesłyszeli. A tymczasem nauczyciel powtarza, parafrazując tą Ewangelię i dialog naszego nauczyciela z uczniami, miłość wymaga trudu i poświęcenia. Oni jednak nie zrozumieli. To akurat nie dziwi. Jak ten, który pokonuje demony, mógłby zostać pokonany przez ludzi? Jednak w obliczu tajemnicy wolą pozostać w niewiedzy. I to jest problem, który dziś jeszcze bardziej jest widoczny. Strach przed prawdą, szczególnie jeśli podejrzewamy, że jej poznanie będzie oznaczało dla nas podjęcie jakiegoś trudu. Prawda Ewangelii jest fascynująca i ostatecznie pozwala nam dążyć do szczęścia. Jednak oznacza wymagania. Ofiara jest integralną częścią życia Pana Jezusa.
Tak patrząc na Słowo Boże, które często słyszymy właśnie podczas każdej mszy świętej, łatwo wejść w taką relację z Panem Jezusem i dojść do wniosku, że jeśli chcemy Go naśladować, a tylko tak możemy osiągnąć szczęście, potrzebujemy na co dzień żyć dla innych, podejmując wyrzeczenia, a nawet przyjmując cierpienie. I tak często patrzę na ludzi, którzy wyznają swoją wiarę, ale czasami jak ludzie narzekają na swoje życie. Szczególnie jeśli w życiu duchowym coś im się nie udaje, że nie idzie modlitwa, czy gdzieś brak czasu na mszę świętą, żeby w niej uczestniczyć, trudności z wychowaniem dzieci. Patrzę na taki trud, który dzisiaj rodzice chyba nie podejmują dla młodego pokolenia, bo jako katecheci doświadczamy w kontekście katechezy, że dzieci są wypisywane z religii. Dzisiaj to jest taki temat dzisiaj chyba number one, który trzeba rozwiązać, bo nie ma powodów do tego, żeby uciekać ze szkoły, żeby traktować religię, gdzie jak doskonale, choć znam i ksiądz Michał i tutaj wszyscy księża, którzy uczą, znamy swoich uczniów i chłopak, który jest ministrantem, wypisuje się z lekcji religii, a on za chwilę jest w kościele, w swoim kościele i stoi przy ołtarzu, jakby się nigdy nic nie stało. A mnie mówi, że nie potrzebuje chodzić na lekcję religii. To jest taki trud dzisiaj, z którym trzeba się zmierzyć i to jest zachęta też Pana Jezusa, że jeśli chcesz mnie naśladować i chcesz osiągnąć szczęście, to potrzebujesz na co dzień właśnie takiej walki, takiego cierpienia. I dzisiaj chyba potrzeba takich ludzi, którzy nie będą się po prostu bali podjąć takiego trudu i będą naśladować Jezusa w ten sposób, żeby przy Nim być i świadczyć o Nim. Rodzi się więc to pytanie, które często zadaję sobie, ale także innym. Czy nie boję się pytać Jezusa o prawdę o Nim i także o mnie? Okazją do tego, żeby na to pytanie odpowiedzieć, bracia i siostry, jest nasza modlitwa, którą czynimy w oparciu o rozważanie Ewangelii, bo jak przychodzimy na mszę świętą, to za każdym razem słyszymy co prawda inny fragment Ewangelii, ale słyszymy Słowo Boże, Słowo, które mówi o moim Panu. Wymaga to na pewno od nas odwagi, aby odnieść wydarzenia i słowa Pana Jezusa do siebie samego, przyporządkować to.
Również te, w których upomina swoich uczniów, upomina lud, upomina faryzeuszy. Wymaga odwagi nie tylko, aby zrozumieć Pismo natchnione, ale żeby ono w nas po prostu działało, żebyśmy wychodzili ze świątyni z brzmieniem tego, co mówił Pan Jezus. Nie tylko w kontekście, że ładnie to brzmi, no powiedział do uczniów, ale tymi uczniami jesteśmy także my. Tego wyrazem słuchania Pana Jezusa jest konkretne postanowienie. Powiemy owoc dobrze poprowadzonej modlitwy myślnej. A inną sposobnością, kochani moi, aby zapytać naszego Pana o prawdę, jest rachunek sumienia. Zarówno ten, który czynimy przed spowiedzią, jak i codzienny, krótki rachunek sumienia. Zwyczaj, który wielu mógłby, pomógłby, można powiedzieć, wzrastać do świętości. My, kapłani, na zakończenie dnia w modlitwie brewiarzowej mamy właśnie taką piękną modlitwę komplety, gdzie jest moment, w którym jest napisane rachunek sumienia. I każdy kapłan, zatrzymując się tuż przed snem, przypomina sobie wszystkie fakty, które zaistniały w jego życiu kapłańskim przez cały dzień. I powiemy i te dobre, i te złe. Ja zachęcam do tego, żebyśmy może właśnie w taki sposób wzięli sobie do upraktycznienia w swoim życiu, że zanim się położysz spać, to spróbuj zrobić rachunek sumienia. Co w tym dniu, który rozpocząłeś choćby dzisiaj tą sobotę, tą mszą świętą, a za chwilę ona się skończy wieczorem, co zrobiłeś dobrego? Może nie tyle dobrego, co zrobiłeś w kontekście Słowa Bożego i spotkania z Jezusem. Warto po prostu się zapytać, bo to może uświęcić nasze życie. Możesz zobaczyć, gdzie Pan Jezus cię posłał, a ty się tam nie sprawdziłeś. Choćby w takim kontekście. Gdzie mogłeś dać świadectwo, a nie otworzyłeś ust? Gdzie powinieneś otworzyć swoje serce, a nie okazałeś miłosierdzia? Gdzie powinieneś pójść, nawet w kontekście swojej rodziny, a byłeś troszkę oporny, nie podjąłeś tego trudu. Jak będziemy robić taki rachunek sumienia, myślę, że będzie nam łatwiej żyć. Nam, księżom, choć nas różnie się o nas mówi, to powiem szczerze za siebie, ale myślę, że ksiądz Michał i ksiądz Edward się zgodzi, że łatwiej jest żyć. To znaczy, mam więź z Jezusem. I Jemu polecam też to, jeśli coś mi się nie udało zrobić w danym dniu. Więc powiem Mu, przepraszam, jako kapłan się nie sprawdziłem, ale niech Twoja miłość jednak zwycięży. Jutro będzie nowy dzień.
Daj łaskę, jeśli się obudzę, żebym mógł się poprawić, żebym mógł zmienić coś w swoim życiu. I dlatego, bracia i siostry, nie bójmy się nieprzyjemnej prawdy o nas samych, właśnie w kontekście choćby naszej grzeszności i słabości, bo poznając ją, jesteśmy w stanie się nawrócić, zmieniać na lepsze. Ostatecznie poznanie tej bolesnej prawdy o sobie i radosnej prawdy o miłosiernym Ojcu pomaga nam być szczęśliwymi. I myślę, że uczniowie, którzy w dzisiejszej Ewangelii nie chcieli pytać Pana Jezusa, bo nie zrozumieli tego powiedzenia, może potrzebowali właśnie takiego zatrzymania nad sobą i takiej refleksji, którą dzisiaj podpowiedziałem, że potrzeba zrozumienia tego na modlitwie i zrozumienia tego choćby przez rachunek sumienia. Życzę wszystkim jak największych owoców duchowych z dzisiejszej także liturgii mszy świętej i tego spotkania z Panem Jezusem, którego za chwilę w Komunii Świętej przyjmiemy, przyjmiemy po to, żeby wziąć na siebie obowiązek naśladowania Go i uświęcania swojego życia. Amen.